Spójrzmy na podpunkt E. Tutaj na początek narysujemy wykres funkcji 6 przez x, pamiętając o tym, że x musi być różny od zera, czyli podstawmy sobie na przykład w miejsce x minus 6, 6, minus 2, 2 oraz minus 3 i 3. No dobra, podstawiam pod x minus 6, czyli 6 przez minus 6 to minus 1, 6 przez 6 to 1, 6 podzielić przez minus 2 to minus 3, tu mamy trójkę, 6 przez minus 3 to minus 2, czyli to otrzymamy 2 na plusie. Zaznaczamy minus 6, minus 1, 6, 1, minus 2, minus 3 i 2, 3. Tutaj minus 3, minus 2, punkt kolejny i 3, 2. Mamy punkty, łączymy i to będzie wykres funkcji o takim wzorze. My chcemy narysować taką funkcję, czyli musimy wykres funkcji przesunąć o wektor 0, minus 3, czyli 3 jednostki w dół. Ale tu jeszcze pamiętajcie o zapisaniu równań asymptot tej funkcji, czyli pionowa asymptota to x równa się 0, pozioma to y równa się minus 3. No i to sobie zaznaczmy. Mamy x równa się 0, y równa się minus 3. No i jeszcze punkty przenosimy o 3 jednostki w dół. Raz, dwa, trzy, ten punkt. Raz, dwa, trzy, ten. No i jeszcze spójrzmy, a ten punkt. Raz, dwa, trzy. Po drugiej stronie również raz, dwa, trzy jednostki w dół. To będzie ten punkt, czyli dla dwójki, dla trójki mamy ten, czyli raz, dwa, trzy i jeszcze ten punkt, raz, dwa, również trzy. Łączymy, no i to będzie wykres szukanej funkcji. Mam podać zbiór wartości, no to będzie zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus trójki. I przejdźmy do podpunktu F. No i spójrzmy na podpunkt F. Tutaj zaczniemy od narysowania wykresu funkcji o wzorze minus 1 przez 2x, gdzie mianownik, czyli nasze 2x musi być różne od zera. Dzielimy obustronnie przez 2, no czyli x nie może być równy 0, czyli tutaj 0 do tabelki podstawić w miejsce x nie można. No dobra, ale ja mogę sobie podstawić na przykład minus 1, 1, na przykład 2 i minus 2. No to podstawmy, może po kolei. Gdy pod x podstawimy minus 1, to mamy tak, minus 1 przez 2 razy x, czyli razy minus 1. 2 razy minus 1 to minus 2, czyli otrzymamy 1 drugą. Jeżeli podstawimy 1, to otrzymamy minus 1 drugą. Teraz podstawmy dwójkę.
Czyli mamy minus 1 przez 2 razy x, czyli 2 razy 2, czyli minus 1 przez 4, czyli minus 1 czwartą, czyli tu się pojawi 1 czwarta. No i zaznaczymy te punkty. Mamy tak, minus 1 i 1 druga, no gdzieś tutaj, 1 i minus 1 druga, następnie 2 i minus 1 czwarta, czyli no gdzieś tutaj trochę niżej. Dobra, minus 2 i 1 czwarta, czyli minus 2 i 1 czwarta, czyli mamy gdzieś tutaj. Łączymy te punkty, no i mamy wykres funkcji o takim wzorze. My chcemy narysować sobie taki wykres, czyli ten wykres przesuwamy o wektor o współrzędnych 0, 1, czyli mamy równanie asymptot, x równa się 0, y równa się 1. Zaznaczmy sobie te asymptoty, czyli x równa się 0 oczywiście, no i y równa się 1 mamy tutaj. No i musimy jeszcze przesunąć wykres funkcji o jedną jednostkę w górę, skoro druga współrzędna wektora jest dodatnia, czyli stąd powędrujemy tutaj, z tego punktu gdzieś tutaj, no i tu też przenieśmy sobie o, gdzieś w to miejsce, no i ten punkt również. No i jeżeli te punkty połączymy, no to otrzymamy wykres funkcji f. Mamy podać jeszcze zbiór wartości, czyli to będzie zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem jedynki.